Kontynuując rozpoczęty tydzień temu temat panowania nad psem w miejscach publicznych, rozpoczniemy od przedstawienia sygnałów, które powinny nas informować o samopoczuciu psa i przyczynach jego zachowania. Nie wszystkie gesty, które nam wydają się przyjazne, psy lubią i akceptują.
Z całą pewnością, widząc obcego psa, nie należy do niego podchodzić na wprost z wyciągniętymi rękami i robić takie, takich rzeczy. O, bo proszę zobaczyć, pies wyraźnie się boi i unika tego typu kontaktu. Witając się z obcym psem, przede wszystkim zacznijmy od przywitania się z właścicielem, czyli podejdziemy. Tak, dzień dobry. Czy mogę się przywitać z pani psem?
Dzień dobry. Tak, myślę, że
Dzień dobry. I teraz proszę zwrócić uwagę, <laughs> że ja kucnąłem, zająłem niską pozycję. Jeszcze Niki nie jest specjalnie przekonana, że mam dobre zamiary, ponieważ odwraca wzrok. Ale jednocześnie zaczepia łapką, to jest taki żebraczy gest, jeszcze znany jej od czasów szczenięcych. Za chwileczkę być może nawiążemy jakiś kontakt. Oblizanie fafli też jest sygnałem uspokajającym. Ja teraz mogę po prostu chwileczkę poczekać, nie wykonywać żadnego gestu. Smoknąć? Nie. Zdecydowanie jednak, o, już jesteśmy kumplami. Tak, już ona podjęła decyzję i teraz się z tobą przywitam, teraz jest fajnie, tak?